Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem BONK, a to są bonkNEWSy, czyli podsumowanie najciekawszych wiadomości ze świata R C. W dzisiejszym, pierwszym nowym roku, a zarazem czterdziestym trzecim wydaniu Bonk Newsów, jak w każdym odcinku pierwszym w nowym miesiącu, opowiem wam o pewnych nowościach związanych z Offmanią R C, czyli z największą imprezą dla fanów modeli przeprawowych w Europie. Następnie pokażę wam nową karoserię do Traxxasa T R X cztery, potem pokażę wam dwa nowe modele od M S T, a potem pogadamy sobie chwilkę o częściach tuningowych do Axiala S C X dwadzieścia cztery. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie dzisiaj informację odnośnie OFFmaniaRC dwa tysiące dwadzieścia jeden, która odbywać się będzie w tym roku między dwudziestym czwartym a dwudziestym szóstym września w Juraparku Bałtów. Dzisiaj jest informacja związana nie bezpośrednio z, jakby z tematyką przewodnią tej imprezy, czyli z trialem, czy też modelami przeprawowymi, a dotyczyć ona będzie modeli driftowych, bo oczywiście w namiocie, który jest rozstawiony po środku imprezy, jest rozłożony i w tym roku również będzie rozłożony tor do driftu, więc jeżeli posiadacie driftowóz, to koniecznie zabierzcie go ze sobą, bo wieczorem to jest naprawdę fajna zabawa, żeby siąść pogadać i na luzaku mm, po-, poślizgać się bokiem drifterami. Teraz, jeżeli chodzi o mm, wymagania co do modeli driftowych, no to musi być to podwozie driftowe z napędem na tylnią oś i ważna sprawa jest, moi drodzy, żebyście mieli ze sobą nowe, niezniszczone opony przeznaczone do driftu. Będzie nowa wykładzina i po prostu jeżeli będziecie mieli e, uszkodzone czy też niededykowane na wykładzinę driftowe opony, to wykładzina się będzie niszczyła i taki model nie będzie mógł jeździć, żeby po prostu tej wykładziny nie uszkodzić. No ale mówimy o tym już z dziesięciomiesięcznym wyprzedzeniem, żeby każdy zdążył sobie takie oponki sprawić, e, jeżeli, jeżeli jeszcze ich nie ma. No i taka nowość, na każdej edycji minionej Offmanii wybierany był najbardziej zapadający w pamięć model i tak również będzie na tej edycji. Z tym, że w tym roku będą to dwa modele. Jeden to będzie model przeprawowy, a drugi wybierany model to będzie model właśnie driftowy, czyli najbardziej zapadający w pamięć driftowóz. Karoseria nie musi nawiązywać do tematu przewodniego Offmanii, którą w tym roku jest postapokalipsa. Eee, aczkolwiek jeżeli byście tworzyli karoserie postapokaliptyczne do swoich drifterów, to miejcie na uwadze, żeby różne wystające ozdobniki i elementy nie niszczyły wykładziny innych modeli na torze. Ja mam nadzieję, że uda mi się do obu tych kategorii jakieś nowe karoserie czy też modele przygotować. Mamy jeszcze dziesięć miesięcy, czyli bardzo mało czasu w moim przypadku, bo na pewno obudzę się z tym gdzieś w połowie września, że zostanie tydzień i będę kombinował. Chociaż jak tak dalej pójdzie, to moje modele bez żadnego specjalnego przygotowania będą spełniały postapokaliptyczny, nazwijmy to, motyw przewodni. No, dobra, to miało być zabawne, ale chyba nie wyszło. Zapewne nieznana Wam niewielka firma nazwana Extreme R C cztery by cztery e, przygotowała nową karoserię do modelu Traxxas T R X cztery i nie byłoby w tym nic szczególnie niesamowitego, biorąc pod uwagę jaki szeroki wybór elementów na rynku do Traxxasa T R X H cztery generalnie jest. Niemniej ta karoseria różni się tym, że wykonana jest niemal w całości z aluminium o grubości jedna ósma cala, czyli tak plus minus trzy milimetry, czyli to Grube aluminium generalnie. Eee, karoseria jest taka dość prosta i toporna, nawiązuje stylistycznie oczywiście do Wranglera. No i o ile kojarzę, to jest chyba pierwsza taka metalowa karoseria, która bezpośrednio pasuje na T R X cztery, bez przeróbek po stronie karoserii czy też, czy też podwozia. No i na pierwszy rzut oka pomyślałem, że w sumie jest to całkiem niedrogie, bo one kosztuje sto pięćdziesiąt dolarów za te elementy aluminiowe. No ale właśnie, za elementy aluminiowe. Na zdjęciu widzicie na przykład dużo drukowanych elementów trzy D, jak na przykład maskę, czy też bardzo uproszczone wnętrze. Za te elementy drukowane trzeba sobie dopłacić. Tak samo dopłacić należy na przykład do e, kloszy, mm, do świateł. No i jak zbierzemy sobie te wszystkie elementy dodatkowe, no to cena nam wychodzi w okolicy, w okolicy, wychodzi nam trzysta czterdzieści dolarów. No i to już nie jest mało, nawet za tak ręczną, wydaje mi się, produkcję customową. Eee, no ale może ktoś poszukuje takiego nietypowego, topornego i niezniszczalnego rozwiązania do swojego T R X cztery, no to znajdziecie sobie link do tego produktu w opisie pod filmem. W tym tygodniu natrafiłem na informację o preorderze nowego, zam- nowego zamówienia, nowego podwozia driftowego od M S T. Jest to M S T R M X trzy zero K M W Black. Eee, no i e, jest to nowe podwozie driftowe od M S T, no to jest takiej ich już e, wyższej, czy też ekskluzywnej, nazwijmy to, półki. E, oczywiście model prawie w całości wykonany jest z karbonu i z aluminium. E, ma on bardzo szerokie spektrum możliwych ustawień. Oczywiście silnik możemy zamontować w sześciu pozycjach, generalnie na samym z tyłu modelu, bardziej centralnie, wyżej, niżej, no dużo opcji. Mamy trzy pozycje, w których możemy zamontować serwo, trzy pozycje, w których możemy zamontować pakiet. No generalnie e, spektrum ustawień jest niesamowicie szerokie. E, jednak mm, to, na co na pewno, to, co się na pewno rzuca w oczy, to cena za to podwozie, bo w polskiej dystrybucji ono będzie kosztowało cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych, a w preorderze należy wpłacić zaliczkę tysiąc złotych na poczet tych, tej pełnej kwoty. No i się zastanawiam, czy znajdą się chętni na tak drogie podwozie od M S T, no bo za, za taką kwotę to już naprawdę można poszaleć i wybierać w tych mm, ekskluzywnych driftowych modelach. No i jestem ciekawy, ja w pierwszej chwili jak zobaczyłem preorder nowego M S T, to się mocno zaciekawiłem, bo ostatnio mi wróciła zajawka trochę na drift i chciałem sobie albo podłubać przy swoim R M X-ie, albo właśnie pomyśleć o wymianie coś nowego. I zobaczyłem tysiąc złotych w pierwszej chwili i mówię, wow, ale tanie podwozie, o co chodzi? Doczytałem opis i to zaliczka na poczet prawie pięciu tysięcy i trochę mi entuzjazm całkowicie opadł. Ale może znajdą się chętni na takie, na takie wypasione podwozie od M S T. Jestem ciekawy, czy zobaczę je na żywo za jakiś czas. Wysyłka jest planowana w okolicy, no określili to pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No i jeszcze druga nowość od japońskiego M S T, czyli Max Speed Technology. Jest to wersja R T R znanego już chyba z każdej możliwej strony podwozia C C F X W. E, jest to podwozie do trialu oczywiście, ono się charakteryzuje tym, że mamy mosty z portalami, z zwolnicami. E, I silnik zamontowany jest z przodu dość wysoko, to takie cechy wyróżniające to podwozie. E, jakby w samym podwoziu żadnych wielkich nowości nie ma, jest to wersja R T R wyposażona w najbardziej podstawową elektronikę, jaką można sobie wymyślić, czyli jest combo z silnikiem elektrycznym szczotkowym trzydzieści pięć zwojów, taka prosta puszeczka nierozbieralna. Do tego dołożone bardzo budżetowe serwo o sile bodajże dziesięć kilogramów, czyli generalnie to takie serwo do zmieniania biegów w przekładzie, a nie do skręcania kółami w trialu, przynajmniej tak bym to interpretował, więc generalnie ta elektronika jest zupełnie nieinteresująca. A to, co jest interesujące w tym R T R-ku, to jest karoseria. Oni to nazwali J czterdzieści pięć C. Oczywiście ta karoseria nawiązuje do Toyoty e, F J czterdzieści pięć, bardzo ładnej notabene. No i sama karoseria też jest bardzo ładna. Ona jest o tyle ciekawa, że z przodu mamy leksanową kabinę, a z tyłu taką e, klatkę z twardego plastiku. I jestem przekonany, że będziemy tę karoserię widywali dużo częściej na innych podwoziach niż na tym samym M S T, bo jest po prostu bardzo ładna i fajnie zdetalizowana. No i na pewno jest to jakaś ciekawa alternatywa dla proline'owskiego Power Wagona, którego e, widujemy wszędzie, włącznie z własnymi lodówkami. Hehehe. No i jeszcze mała, a mała, bo w skali jeden do dwudziestu czterech nowość od YEAH Racing. Są to nowe amortyzatory do Axiala S C X dwadzieścia cztery. Eee, to są amortyzatory stylizowane na ten tak zwany piggyback, czyli mają ten zbiornik z oleju e, poza obudową amortyzatora, nazwijmy to. Aczkolwiek jest to tylko atrapa, która ma poprawić wygląd modelu. E, niestety amortyzatory, tak jak i w oryginale, pozbawione są samego oleju, czyli pracują na samej sprężynce tak naprawdę, chociaż YEAH Racing twierdzi, że oni tak to zaprojektowali, że działa dużo lepiej niż oryginalne zawieszenie z jakiegoś powodu. W zestawie dostajemy też dwa zestawy sprężyn, medium bodajże i hard, czyli możemy sobie trochę manipulować twardością tych sprężynek. No wyglądają one całkiem ładnie faktycznie i cena za parę takich amortyzatorów to jest trzynaście dolarów. No i teraz przejdziemy sobie do podsumowania nadchodzących imprez modelarskich w Polsce, oczywiście związanych z modelami R C. Na początek tylko przypomnienie, że w niedzielę dziesiątego stycznia odbywać się będzie D G C Trial Challenge, czyli Dziewicza Góra Czerwonak pod Poznaniem. Ja już o tym wspominałem w zeszłym wydaniu, ale powtarzam o tym po raz kolejny, bo ja jestem w ogóle zachwycony ilością pracy i pasji, jaką ekipa z Wielkopolski ostatnio wkłada w promowanie hobby modelarskiego R C w Polsce. Z jednej strony Mateusz Danielewski, który organizuje spoty dla modeli rajdowych, wyścigi modeli typu Strada i Tamiya T T zero jeden zero dwa oraz przeprawy trialowe. Z drugiej strony R C Vandals organizują również wyprawy trialowe i spoty bashingowe. No i to środowisko tam naprawdę prężnie działa, ja jestem pełen szacunku dla tego, co robicie. No i propozycja z mojej strony, jak się zrobi trochę cieplej i sytuacja się uspokoi, może pomyślcie, żeby zorganizować taki spocik, że rano zrobimy sobie przeprawę, a po południu zrobimy jakiś bash czy ściganko i ja bardzo chętnie załaduję pół samochodu modelami i do was przyjadę, żebyśmy się razem pobawili. Postaram się trochę ekipy z Warszawy przyciągnąć, bo robicie świetną robotę i bardzo wam kibicuję.
No i teraz informacja o dwóch imprezach offroadowych, karpetowych, dywanowych, wyścigowych nadchodzących w styczniu. Miejmy nadzieję, że siedemnastego skończy się ta, nazwijmy to, runda obostrzeń covidowych i nie wejdzie kolejna i te imprezy będą mogły się odbyć. Pierwsza z nich to jest dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego stycznia na Atlas Arenie w Łodzi, czyli pięknym, wielkim, znanym na całą Europę obiekcie. Odbywać się będzie Race Star Contest dwadzieścia jeden. E, tak jak już wspomniałem, oczywiście jest to impreza dla modeli w skali jeden do dziesięciu, e, offroadowych, dywanowych, buggy, e, modele typu short course i tak dalej. Organizuje to e, Owca z ekipą Racestars, których serdecznie pozdrawiam. E, oczywiście, tak jak prawdopodobnie na poprzednich edycjach, e, impreza odbędzie się bez udziału publiczności w związku z obostrzeniami i nie wiem, czy to jest już potwierdzone, dopytamy. E, prawdopodobnie oprócz toru offroadowego rozłożony będzie też tor driftowy dla fanów driftu, więc serdecznie Was zapraszam. Link do informacji o wydarzeniu oraz zapisów znajdziecie pod spodem. A trzydziestego stycznia odbywać się będzie, odbywać się będą eliminacje halowych mistrzostw Polski Offroad dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Odbywać się one będą w Titan R C Arenie w Łomiankach. Jakby grupa docelowa jest ta sama co na Race Starsie, czyli są to oczywiście modele dywanowe, offroadowe, czyli bagusy, short course'y i tak dalej. Pełną informację znajdziecie oczywiście w opisie do tego wydarzenia. No i jeżeli jeszcze nie byliście na Titan R C Arenie, to myślę, że warto się wybrać, bo to jest jedyny tego typu wypasiony obiekt w Polsce i na pewno warto zwiedzić, jak to wygląda. Tak jak mówię, ja trzymam kciuki, żeby ten COVID się w końcu skończył, żebyśmy mogli zacząć się regularnie ścigać, bo już mnie po prostu nosi i usiedzieć nie mogę. No i może jeszcze jedna informacja, którą ciężko jest nazwać wydarzeniem, ale skoro to mój kanał, to mogę o tym powiedzieć. <laughs> W najbliższy piątek o godzinie dwudziestej planuję zorganizować kolejny livestream poświęcony dalej budowie Element R C Endur, Element R C Gatekeeperowi. Dziś w tym odcinku przez te dwie godzinki postaramy się popracować nad amortyzatorami i klatką wokół podwozia. Więc jeżeli macie wolne popołudnie, a właściwie wieczór w piątek o dwudziestej i na przykład będziecie sobie dłubali przy swoich modelach, to zapraszam Was do odpalenia livestreamu, będziemy sobie mogli pogadać, e, powymieniać się doświadczeniami i miło spędzić, mam nadzieję, te dwie godzinki. E, poprzednie livestreamy cieszyły się taką fajną popularnością, mam nadzieję, że uda się jakby popracować nad jakością tych livestreamów z mojej strony, e, i tym, żebyście chcieli po prostu to oglądać. Więc jeżeli macie czas i ochotę, to zapraszam. No dobra, to już wszystkie nowości w pierwszym tegorocznym wydaniu Bonk Newsów. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, że chcieliście spędzić to czwartkowe popołudnie razem ze mną. Mam nadzieję, że znaleźliście tutaj coś ciekawego, a jeżeli nie ciekawego, to napiszcie, co Was interesowało bardziej w komentarzach. Postaram się szukać newsów trochę w, również w tej tematyce, o której mówicie. A tymczasem życzę Wam szczęśliwego nowego roku i udanej reszty tygodnia. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w piątek na livestreamie. Wasz Bąk.